Pacholęciem będąc, zagrywałem się wraz z rówieśnikami w Wolfensteina trzy D, grę legendarną, przełomową i w pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych bardzo nowatorską. Muszę jednak przyznać, że był to jedyny Wolf, który jakkolwiek utkwił w mojej pamięci i pozostawił w niej jak najbardziej pozytywne skojarzenia. Taki stan rzeczy utrzymywał się aż do momentu, kiedy Szwedzi z Machine Games zaprezentowali światu swój deweloperski debiut. Siemanko, z tej strony Maxior, a to jest recenzja gry Wolfenstein The New Order w wersji P C. Gra wyszła również na PlayStation trzy, PlayStation cztery, Xboxa trzysta sześćdziesiąt oraz Xboxa One. Do dzieł spod znaku hitlerowskiego zamczyska podchodziłem zwykle z obojętnością doprawioną lekką dozą sceptycyzmu. Owszem, były to całkiem niezłe gry, ale jakoś żadna nie zrobiła na mnie większego wrażenia. Prawdopodobnie tak samo byłoby z The New Order, gdyby nie wspaniała akcja promocyjna. No i powiedzcie teraz, że reklama dźwignią handlu wcale nie jest. Zwiastuny w stylu Tarantino przedstawiające drobny zarys fabuły zaciekawiły mnie na tyle, że od razu złożyłem zamówienie i chłonąłem każdego newsa na temat gry niczym dewotki słowo na niedzielę. Przejdźmy więc do wspomnianej przeze mnie historii, bo musicie wiedzieć, że jak przystało na prawdziwego F P S a, fabułą właśnie nowy Wolfenstein stoi. William B J Blazkowicz, znany starszym graczom z wykrzywiania twarzy u dołu ekranu, kontynuuje swą krucjatę przeciwko nazistom. Niestety, ze względu na przewagę liczebną, taktyczną i o dziwo technologiczną wroga, akcja zawodzi na całej linii, a nasz protagonista w wyniku wybuchu kończy z mózgiem przerobionym na bigos w polskim szpitalu psychiatrycznym. I tkwi w tym stanie przez czternaście lat. Po upływie czasu rekonwalescencji, pod wpływem mocy magicznej, fal z kosmosu albo tego, że hitlerowski żołnierz chciał mu zwiększyć ilość otworów w ciele, B J, umięśnione warzywo Blazkowicz, wraca do stanu pełnej sprawności bojowej. czternaście lat nieużywania mięśni nie przeszkadza mu w dziarskim rozczłonkowywaniu oponentów, ocaleniu ukochanej i wyruszeniu ku przygodzie. Na pierwszy rzut oka fabuła jest strasznie głupia, wręcz godna kina akcji spod znaku Sylwestra i Arnolda z lat ich świetności. Jednak im dalej w las, tym ciekawiej. Narracja prowadzona jest bardzo sprawnie, bohaterowie są ciekawi i wyraziści, a umyślne i umiejętne wstawianie filmowych klisz nadaje historii sporo swoistego uroku. Widać u Szwedów inspirację filmami Tarantino, jednak nie jest to próba zrzynki z bękartów wojny, ale delikatne podpatrywanie mistrza i próba wykorzystania jego mądrości. W każdym razie wyszło to całkiem przyzwoicie. Czasami zdarzą się pewne przestoje, które jednak zbytnio nie wybijają z rytmu. Autorzy pomyśleli też o przedłużeniu żywotności produkcji i zatrzymaniu nas na dłużej przy Wolfie. Mianowicie już na początku podejmujemy decyzję, która częściowo determinuje styl rozgrywki i nieco zmienia spotkane postacie i wydarzenia. Tak więc, aby poznać całość produkcji, grę musimy przejść minimum dwa razy. Sprytne zagranie Machine Games. Pomimo wykorzystania silnika znanego chociażby z Rage, nie możemy spodziewać się fajerwerków graficznych. Modele postaci są ładne i szczegółowe, ale już jakość tekstur i otoczenia głowy nie urywają. Ogólnie gra wygląda ładnie, ale po I D Tech można było spodziewać się czegoś bardziej oszałamiającego. Prześlicznie wyglądają za to wybuchy a la Michael Bay, a wierzcie mi, jest ich tu sporo.
Projekty lokacji są całkiem niezłe. Podczas swojej misji odwiedzimy między innymi nazistowskie więzienie, kanały i podziemne bazy, obóz koncentracyjny, a nawet księżyc. Trzeba przyznać, że twórcy się nie patyczkowali, jeśli chodzi o rozmach i epickość produkcji. Większość architektury to dzieło hitlerowców, wszędzie więc pełno stali, betonu i elementów kojarzących się z reżimowym uciskiem. Buduje to całkiem niezły klimat i pozwala wczuć się w świat pod rządami nazistów, ale momentami przejadła mi się ta wszechobecna szaroburość i ubetonowienie. Może właśnie o to chodziło. Świetnie też wypada strona audio. Dialogi są nagrane całkiem nieźle, aktorzy wczuwają się w swoje role bez przesadnej teatralności, a głosy są bardzo dobrze dobrane do postaci. Jednak wisienką na torcie oprawy jest muzyka. Już w menu początkowym w nasze uszy uderza ciężkie brzmienie, które idealnie pasuje do F P S-a o zbawieniu świata. Podczas starć muzyka nabiera tempa i podkręca adrenalinę, by zaraz potem cicho przygrywać w tle podczas cutscenek. Dominują ciężkie gitarowe brzmienia przeplatane elektroniką z lekką domieszką dubstepu. Z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że muzyka w nowym Wolfensteinie robi klimat. Jeśli chodzi o rozgrywkę, Wolf to klasyczny F P S. Bardzo podoba mi się solidnie wykonana mechanika strzelania, podobna do tej z Call of Duty. Wprowadzono również jednoklawiszowe wychylanie się zza osłon. Trzymając przycisk wchodzimy w tryb ukrywania się i wciskając klawisze kierunkowe wychylamy się zza osłony. Nie jest to złe rozwiązanie, ale trzeba się do niego przyzwyczaić, by dobrze wymierzyć miejsce ukrycia. Na początku często zdarzało mi się bowiem zbytnio schować i po wychyleniu oglądać ten sam murek z trochę innej perspektywy. Mamy tutaj też niszczenie osłon. Tylko niektórych osłon. Tak szczerze nie rozumiem, czemu gra, która zajmuje czterdzieści giga na dysku, nie ma zaimplementowanej praktycznie żadnej interakcji z otoczeniem. Można zniszczyć betonowe osłony i drewniane skrzynie oraz wycinać kwadraty laserową przecinarką w ściśle określonych miejscach. I koniec. Nie można zniszczyć krzesła przy biurku, przesunąć beczki czy nawet stłuc butelki stojącej na stole. Ja rozumiem, że gry rządzą się swoimi prawami i pewne uproszczenia istnieją, ale hej, spójrzcie na Duke Nukem trzy D, który nie był tak zaawansowanym shooterem, a interakcję ze światem gry miał opanowaną na poziomie mistrzowskim. Serio? Nie dało się chociaż trochę zbliżyć pod tym względem do dziadzi Duke'a? Zgodnie z obecnym trendem mamy w The New Order elementy R P G. Rozwój postaci nie polega jednak na punktach i drzewkach umiejętności. Jest on mocno uproszczony, za co chwała twórcom, a do tego ciekawie pomyślany. System rozwoju przypomina nieco ten z The Elder Scrolls, rozwijają się te umiejętności, których używasz. Dodatkowo jest on połączony z achievementami. Zabij dziesięciu nazioli rzucając nożem, dostaniesz miejsce w ekwipunku na dodatkowy nóż i pyk, ecik wpadł na nasze konto. Fajny pomysł, do tego nie komplikujący niepotrzebnie rozgrywki. Powracają też apteczki. Niestety dla graczy wychowanych na nowoczesnych strzelankach zdrowie odnawia się tylko o dwadzieścia punktów. Jeśli chcemy się uleczyć, musimy szukać medykamentów lub jedzenia. To oldschoolowość w dobrym tego słowa znaczeniu. Niestety muszę też trochę ponarzekać. Gra jest do bólu liniowa. Słyszałem już opinię, że przecież można zajść przeciwników z różnych stron i jest tyle sekretów i tak dalej.
Niby tak, ale każdy etap to areny połączone korytarzami z mniej lub bardziej niewidzialnymi ścianami. Idziemy z pokoju A do pokoju B, tłuczemy wrogów i znowu korytarzem w prawo do kolejnego pokoju. Gdzieś po drodze możemy trafić na jakiś mały pokoik z jakąś znajdźką, ale nie przesadzajmy znowu, że to swoboda rozgrywki. Niezbyt podobają mi się sekwencje skradankowe, jest ich przede wszystkim za dużo jak na Rambo strzelankę. Poza tym mechanika skradania jest prosta do bólu i zawiera sporo głupotek. Zdarza się, że przeciwnicy nas nie widzą, mimo że kucamy dwa metry przed nimi w pełnym świetle z pistoletem wycelowanym prosto w ich głowę. Innym razem strażnik dwieście metrów dalej wszczyna alarm, bo zauważył, jak zakradamy się do jego kolegi. Owszem, kiedy wszystko działa jak należy, skradanie daje sporo satysfakcji, tym bardziej, że animacje egzekucji są zrobione bardzo fajnie, ale mimo wszystko ten element jest zbyt niedopracowany, by można było uznać go za plus produkcji. W trakcie gry nie natrafiłem na jakieś większe błędy. Zdarzali się przeciwnicy przechodzący przez beton, trafiający nas przez osłony albo utykający w ścianach. Jednak nie jest to nic, co byłoby jakoś uciążliwe lub uniemożliwiało rozgrywkę. Wolfenstein The New Order to całkiem porządny F P S z przemyślaną, ciekawą fabułą, dobrą mechaniką strzelania i kilkoma świeżymi pomysłami z różnym skutkiem sprawdzającymi się w grze. Nie jest to rewolucja na miarę tego, co twórcy zapowiadali w trailerach, ale jeśli lubicie stare kino akcji i dobre shootery, na pewno nie pożałujecie zakupu Wolfa.